Siema. Mamy wielkiego Boga i mamy mieć wielkie myślenie. Słuchajcie, ja naprawdę jestem zdruzgotana, widząc setki, tysiące, miliony chrześcijan, których życie jest skupione tylko na przestrzeni ducha, natomiast dusza i ciało są kompletnie porzucone, kompletnie nieistotne. Sprawa rozwoju, sprawa wyznaczania granic, sprawa doskonalenia się, sprawa kształtowania charakteru, wykształcania w sobie pewnych cech, sprawa dyscypliny, samodyscypliny, odpowiedzialności, rzetelności w pracy, zdobywania kwalifikacji leży i kwiczy. Bo gdzieś ludzie uwierzyli, że jak będą siedzieć, czytać Biblię i cytować werseciki, to nagle ich życie się zrobi magic. Nie zrobi się. Od razu to mówię, nie zrobi się. Jesteśmy w świecie materialnym, a świat materialny sprawdza nas, jak rozumiemy tak naprawdę Boże przesłanie. Biblia mówi, że mamy na przykład pracować tak jak dla Pana. Czyli pierwszym sposobem ewangelizacji świata dla nas to jest praca naprawdę uczciwa, efektywna, mądra i wydajna dla swojego pracodawcy lub dla firmy, w której pracujemy. Nawet jeśli jest to nasza własna firma, to my i tak pracujemy jak dla Pana. Całkowicie to, co obserwuję, jest multum zakazów, nakazów, przez co nasz świat się robi taki maciupeńki. Myślenie maciupkie, myślenie na zasadzie dociumkać się do śmierci, umrzeć i pójść do nieba. I tutaj to życie na wielu płaszczyznach jest niestety zaniedbane. Rozwój nie jest zrównoważony i równomierny, bo wraz ze wzrostem pewnego rodzaju rozwoju duchowego musi następować rozwój duszy, czyli psychiki, emocji, woli, podejmowania decyzji, jak również środowisko i nasza fizyczność. Nie można być osobą o wysokim poziomie świadomości, rozwiniętą duchowo, a jednocześnie zaniedbaną. Zaniedbaną wizualnie, Zaniedbaną wokół, mam tu na myśli sytuacje domowe i okołodomowe, i tu sytuacje rodzinne i okołorodzinne, ani sposób, w jaki żyjemy, no nie może być zaniedbany, bo ten rozwój musi być zrównoważony. Słuchajcie, jakbyśmy to podzielili, chrześcijanin, dobra, idę dalej. Chrześcijanin musi mieć cele, czyli osiągnęłam jedno, teraz w październiku spełniło się moje wielkie marzenie. Znaczy marzenie, to może nie nazwę marzeniem, ale takie docenienie mojej pracy. I może będzie, że się przechwalam, ale trudno. Człowiek musi mówić o swoich dobrych stronach również, umieć o tym mówić z pokorą, bez arogancji, ale otrzymałam nagrodę wójta dla nauczyciela, więc moja praca została nagrodzona, doceniona i jest to dla mnie pewien odhaczony szczebel w rozwoju. Czy to oznacza, że po tym ja już mam to gdzieś i nie będę się pięła i nie będę realizowała zadań w pracy? Absolutnie nie. Wyznaczyłam sobie nowe, dość duże zadanie na nadchodzący rok szkolny i zamierzam je zrealizować. I słuchajcie, teraz realizuję kolejne marzenie, kolejne marzenie i mam nadzieję, że wkrótce nagram Wam filmik, że ono jest zrealizowane. I ja już myślę, jeszcze do realizacji tego jest czas, ale ja myślę, co ja będę robiła po tym. Jaki ja sobie wyznaczę punkt, do czego będę dążyć, co będę rozwijać w moim charakterze, w moim życiu, w sobie, przede wszystkim w sobie. Jaki obszar obiorę. Mam już pewien zalążek planu, mam, ale czekam, co na to Duch Święty powie, czy będzie challenge accepted, czy też nie. Ale takie coś na pewno w głowie już mam. I tak naprawdę powinniśmy mieć kilka celów. Związkowy, relacyjny, wobec rozwoju osobistego, zawodowego, finansowy cel, tak? Na co odkładasz pieniądze, na co zbierasz, do czego dążysz, jakie następne kwalifikacje zrobisz, co osiągniesz. I słuchajcie, gdyby chrześcijanie bardziej zajęli się osiąganiem pewnego Ja powiem tak, gdyby się zajęli wykorzystywaniem swoich talentów i życiem naprawdę na maksa, na maksa tego, co nam Bóg dał, to mało kto nienawrócony by był. Bo byśmy byli elitarną ekipą ludzi, naprawdę wysoko, wysoko efektywnych, wysoko zorganizowanych, ambitnych, zmieniających świat. I to my byśmy byli pionierami i to my byśmy byli osobami, które nadają światu ton. I nie pod takim kątem, tak jak jest teraz politycznie, że wszystko się rozgrywa, żeby zakazać ludziom robienia to, co chcą. To jest bzdura totalna. Dlatego popieram Kamalę Harris, bo nie jest sztuką zabronić komuś dokonywania złych wyborów. Tylko sztuką jest zaprezentowanie świata, w którym każdy może mówić, ale prawda i tak wyjdzie na jaw. Dobro i tak będzie po prostu rządziło. I nie jest to rozwiązaniem, żeby komuś zamknąć dziób albo zabronić wyboru. Ale dobra, to jest na marginesie. I małe myślenie jest naprawdę przyczyną, dlaczego nasze życie jest słabe. Słabe. W bardzo wielu, ja się spotykam z wieloma ludźmi, dlaczego jest depresja. Bardzo często odpowiedzią, oprócz tej depresji takiej naprawdę stwierdzonej przez lekarzy, te stany takie okołodepresyjne biorą się z tego, że mamy po prostu zaniedbane życia. I jak tak, jak zdrowie podupada, jak jest wieczne zmęczenie, jak jesteśmy dojechani jak koń po westernie, jak się związek rozpada, jak pieniędzy na nic, na wszystko brakuje, bo oczywiście no, nie zadbaliśmy o jakieś tam kwalifikacje albo ich podnoszenie, bo to, że ktoś 25 lat temu skończył jakieś studia, nie oznacza, że na tym będzie koniec. I teraz powiem wam ciekawostkę. Ludzie, których znam, którzy naprawdę mają ciężkie życie z wyboru własnego, bo się nie zaangażowali totalnie w to życie, wychodzą z takiego założenia, no ja taki jestem, ja taka jestem, no i trudno, i koniec. I mi to, co wiem, wystarczy. I to jest zadziwiające, bo to mówią osoby, których życie jest bardzo dalekie od ideału. Natomiast nie znam żadnej osoby, żadnej z tych znanych mi, tych internetowych, która by powiedziała po osiągnięciu jakiegoś tam pułapu, wiesz co, mi wystarczy, jest okej, tak jak jest, jest super, ja osiągnęłam Osiągnąłem to, co chciałem i ja już się dalej rozwijać nie będę, już mi się nie chce mi się już czytać, nie chce już mi się tam dalej w to drążyć, jest okej, mi to, co jest, wystarczy. Ja nie znam takich osób. Ludzie, którzy odnoszą sukces, to nie chodzi, słuchajcie, o to, że ja namawiam do kolekcjonowania aut i domów, bo to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o rozwój samego siebie, o zdobywanie nowych doświadczeń, o naprawdę wykorzystywanie tego, co dostaliśmy od Boga. I ludzie, którzy tak naprawdę bardzo niewiele w swoim życiu osiągnęli, mówią: nie, mi starczy, to co ja wiem, mi starczy, wystarczy, nic więcej nie potrzebuję. Ale ludzie, którzy osiągnęli dużo, zbudowali firmy, zbudowali rodziny, zapewnili miejsca pracy, zbudowali coś, co zmienia świat, oni dalej prą naprzód. Chcą iść naprzód. Cały czas, codziennie, żeby było lepiej, więcej, wyżej niż wczoraj. Jaki z tego wniosek wyciągnąć?